Dzień dobry z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Baca, a to są zapiski z niedonieckiego kwadratu. Na wstępie chciałabym przeprosić za to, że tydzień temu nie było odcinka. Starałam się zawsze w poniedziałki wypuszczać, <laughs> wypuszczać kolejny odcinek. No może nie zawsze, bo wcześniej robiliśmy to w inny dzień, w pierwszej serii, ale pewne zawirowania, także zdrowotne, sprawiły, że po prostu nie dałam rady zająć się podcastem, ale, ale już wracam i mam nadzieję, że wrócą też wywiady z niedonieckiego kwadratu, bo tutaj również zdrowotne zawirowania, w tym mojego gościa planowanego, niestety nie pozwoliły nam na nagranie sobotniego odcinka, ale liczę na to, że wszystko uda się nam przywrócić do normy. Ten odcinek będzie taki trochę chyba pomieszany, ponieważ bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje w części frontowej, w części niefrontowej. Zastanawiałam się, jak te informacje zebrać i podać Wam jak najlepiej. Jak wiecie, nie zapisuję niczego, mówię do Was po prostu bardzo spontanicznie. Mam nadzieję, że mi to wybaczacie, ale taką, taką konwencję przyjęłam. No więc zaczynajmy w takim razie drugi odcinek drugiej serii podcastu Zapiski z Niedonieckiego Kwadratu. Zapiski z frontu. Na froncie dzieje się źle i w zasadzie tutaj mogłabym postawić kropkę, bo gdzie nie spojrzymy, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo kiepsko. Jeżeli popatrzymy na to, co dzieje się po dwóch miesiącach operacji kurskiej, zadajemy sobie coraz więcej pytań, jaki był jej cel i jaki jest jej dalszy cel, bo straty są naprawdę ogromne, straty ludzkie, straty sprzętowe są naprawdę ogromne. Ukraina nie będzie o tym mówić, bo jak doskonale wiecie, od samego początku pełnoskalowej wojny nie ma podawanych oficjalnych danych, jeśli chodzi o straty w siłach zbrojnych Ukrainy. Pamiętacie, że kilkakrotnie mówiłam wam o tym, przypominając cytat z prezydenta Wołodymira, Wołodymira Zełenskiego, przywołując jego słowa o około czterdziestu tysiącach poległych żołnierzy. Ja cały czas powtarzam, że ja w te liczby, jeżdżąc po całym kraju, nie wierzę, ale zostawmy, wracamy, wracamy do frontu. Sytuacja w obwodzie kurskim bardzo napięta. Ukraińcy musieli się w pewnym, w pewnych miejscach wycofać. Rosjanie no, <laughs> odrobili lekcję, bo mieli, mieli na to czas, ściągnęli dodatkowe siły. Te liczby, które są podawane po stronie rosyjskiej, są bardzo różne, więc ja też bym tutaj była ostrożna, jeśli chodzi, jeśli chodzi o to, co, co teraz. Teraz jakby zupełnie nie mamy pojęcia, w jakim to ma iść kierunku. Znowu tutaj powołam się na prezydenta Ukrainy. Gdzieś w mediach pojawiają się informacje o tym, że to, co przypuszczali analitycy na początku, że Kursk mógłby być tą, Kursk, ten, ta część obwodu kurskiego w okolicach Sudży, która została zdobyta przez Ukraińców, miałaby być taką kartą przetargową w, jakby w wymianie terytoriów. No jakoś nie bardzo sobie jestem w stanie cały czas to wyobrazić, no ale poczekajmy, pewnie będziemy czekać do, do listopada i propozycji planu pokojowego, jako, jaki mają przedstawić władze Ukrainy. Tam jest sytuacja skomplikowana, jednostki, które od początku i później w trakcie dołączały do operacji kurskiej, są naprawdę przetrzebione. Ja jeszcze raz z tego miejsca polecam Wam bardzo serdecznie materiał Janiny Sokołowej, w którym sześćdziesiąty drugi Batalion sto trzeciej Brygady, a więc brygady, z którą, jak wiecie, prawie dwa lata pracuję, nie przebiera w słowach. Nie przebiera w słowach, mówiąc, że zostali po prostu rzuceni, porzuceni, bez broni, bez wsparcia artyleryjskiego, bez niczego i tak dalej. Miałam ostatnio ciekawą dyskusję, nie chcę tutaj też spoilować, ze znakomitym słowackim reporterem, z Tomaszem Foro, który powiedział, że absolutnie się ze mną nie zgadza, bo mówi, że na Kursku jest wszystkiego więcej niż na przykład na Donbasie. No mamy tutaj pewnie podzielone zdania, ale też pewnie jakby inne, inne spojrzenie innych, innych rozmówców. Natomiast no, dodam to, co, to, co dodaję przy, przy każdej możliwej okazji. No, w tej chwili jeszcze dodatkowo pogoda będzie robiła swoje i ja się obawiam, że jeżeli chodzi o obwód kurski, my nigdy prawdy dotyczącej tego, ile osób tam zginęło, nie poznamy, nie chce mi się w to wierzyć. Wspomniałam już o Donbasie, więc przenieśmy się, przenieśmy się na Donbas. No niestety, utrata Wuhłedaru jest takim kolejnym bardzo smutnym wydarzeniem, ale z drugiej strony teraz pomyślmy sobie w ten sposób. Wuhłedar był trzymany cały czas. Żołnierze ukraińscy bardzo dzielnie bronili tego miasta, no ale tak, gdyby tam stali cały czas, tak jak stali dalej do końca świata, jeden dzień dłużej w Bachmucie, byłyby pretensje pewnie o to, że straty są, że straty są potężne. Jak się wycofali, no też nie wszystkim się to, się to podoba. Natomiast wydaje mi się, że to była uzasadniona w tym momencie decyzja i ja bym, ja bym tutaj była daleka od krytyki Sztabu Generalnego akurat w tym, w tym temacie. Niepokojące wieści dochodzą, dochodzą spod um, Pokrowska.
Pokrowsk jest już bardzo mocno zniszczonym miastem. Pojawiają się też informacje o tym, że miałoby tam dojść do rotacji, rotacji brygad um, ukraińskich i to znowu zaczyna napawać niepokojem, bo taka rotacja w Awdijiwce, taka rotacja w Sołedarze, taka rotacja w okolicach Torecka i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, jak się skończyła i trzeba bardzo, bardzo być tutaj uważnym. No ja cały czas tutaj, tak jak mówię, sztab generalny liczy na to, że wie, co robi, ale to jest sytuacja bardzo, bardzo niepokojąca. No niestety utrata Pokrowska byłaby już absolutną katastrofą nie tylko dla Donbasu, nie tylko dla całego Donbasu, ale też otwierałaby niestety drogę, długą i ciężką, ale otwierałaby Rosjanom drogę na obwód dniepropietrowski, a to już byłaby naprawdę sytuacja wręcz katastrofalna. Oczywiście nawet gdyby tak się stało, to nie jest kwestia tego, że oni sobie wchodzą jak w miękki asfalt i jadą, jadą jak czołg taran dalej. No ale jeżeli popatrzymy na mapę, to no niestety nie wygląda to, nie wygląda to dobrze. Ciężka sytuacja też w okolicach Czasiw Jaru. No chciałabym kiedyś przekazać jakieś dobre informacje z Donbasu, a mam wrażenie, że y, chyba z tygodnia na tydzień y, przekazuję gorsze. No ale niestety sytuacja z tygodnia na tydzień całkowicie się pogarsza. Trwają też ciężkie walki w obwodzie charkowskim, okolice Wowczańska, a w zasadzie tego, co z Wowczańska zostało, no, pokazują, że to jest kolejne miasto, o którym w Ukrainie będzie się mówić w czasie przeszłym, a w Wikipedii będzie, tak jak przy Mariu, Mariupolu, napisane byłe miasto. No ale, ale zobaczymy, zobaczymy, czy tam Ukraińcom uda się, uda się zrobić jeszcze krok naprzód, bo, bo troszeczkę już w tych okolicach Wowczańska na ich korzyść na szczęście się ruszyło, ale to wciąż za mało, by mówić o jakimś spektakularnym sukcesie. Kończąc kwestię, kończąc kwestię frontu, chciałam tylko przekazać też informacje, które, które do nas dochodzą i nie są to informacje dobre. Polecam uwadze sto dwudziestą trzecią Brygadę. No niestety tam, tam się też ciężko dzieje. To jest brygada, dlaczego o niej mówię? To jest brygada, którą też ze zrzutka kropka p l Batalion Donbas e, wspieraliśmy bardzo mocno, gdy pracowała w okolicach Chersonia. E, Tam jest mój przyjaciel Misza, tam przekazywaliśmy drony, samochody i tak dalej. To jest Mikołajowska Obrona Terytorialna, która została przerzucona na Donbas, no i oni też wspierali siedemdziesiątkę dwójkę w Wuhłedarze. No tam niestety dla niektórych kwestie moralno-psychiczne stały się, stały się za trudne. Obserwuję cały czas to, co się dzieje na Donbasie. Z jednej strony serce się rwie, by jechać, z drugiej Z drugiej po prostu nie mogę w tej chwili tego zrobić z różnych, z różnych przyczyn, ale mam wrażenie, że kiedy po przerwie tam się pojawię, to miejsc, które doskonale znam, na pewno, na pewno nie poznam, bo widzę to już po materiałach, które pojawiają się w internecie. Zapiski z kraju. Tak jak wspomniałam, nie tylko na froncie dzieje się dużo, w kraju też dzieje się dużo. Ja mam cały czas jakieś takie poczucie, że Rosjanie to chyba dysponują jakimś arsenałem nieskończoności. Patrząc na liczbę ataków dronami Shahid, patrząc w ogóle na liczbę wystrzeliwanych rakiet, no tak, z jednej strony sobie powiemy, że na pewno nie stać ich już na wystrzelenie na przykład jednocześnie trzydziestu Iskanderów w kierunku Kijowa, jak to kiedyś potrafili zrobić jeszcze w roku powiedzmy dwudziestym drugim czy nawet w dwudziestym trzecim. No ale przeczytałam, przeczytałam też ciekawe analizy, które mówią o tym, że też tempo produkcji tych rakiet przy możliwościach rosyjskich jest różne. O ile na przykład takich rakiet H sto jeden, na pewno o nich słyszeliście, bo też są często w użyciu podczas ataków na Ukrainę. Takich rakiet Rosjanie są w stanie wyprodukować w ciągu miesiąca kilkadziesiąt, jak nie więcej niż setkę. Natomiast takich Iskanderów czy Kinżałów, no to raptem kilka, czy może kilkanaście i dlatego, dlatego jest to różnica spora. Tak myślę, że te drony, drony, rakiety teraz też pewnie są tematem zainteresowania nie tylko ze względu na agresję Rosji przeciwko Ukrainie, ale także na to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie. Bo widzieliśmy te obrazki ataku na Izrael na przykład i, i, i zachowanie żelaznej kopuły. No niestety Ukraina żelaznej kopuły nie ma. Ma za to obronę przeciwpowietrzną, która no, działa jak na te warunki, <laughs> powiem całkiem, całkiem przyzwoicie, no ale niestety nie załatwi to wszystkiego. Pamiętacie jeszcze z początku wojny, prawda? Kiedy nie było tak silnego wsparcia Zachodu dla walczącej Ukrainy, gdy były ataki kinżałami, to jest, to jest rakieta ponaddźwiękowa, to jest rakieta, którą przenosi taki samolot mig trzydzieści jeden K i jak te migi trzydzieści jeden K są podrywane, to po prostu alarm rozbrzmiewa w całym, w całym kraju, ponieważ one są, te rakiety są po prostu bardzo szybkie i te rakiety też mają bardzo, bardzo duży zasięg. Ale wracając, wracając do tych kinżałów i obrony przeciwlotniczej. No, na początku media, jak pisały komunikaty o atakach w Ukrainie, pisały, że no, atak kinżałami, które są niemożliwe do zestrzelenia przez obronę przeciwlotniczą. Teraz Używane jest określenie trudne do zestrzelenia przez obronę przeciwlotniczą, dlatego że ta obrona przeciwlotnicza mimo wszystko została przez Zachód wzmocniona, no ale nie jest to takie wzmocnienie, które pozwalałoby, pozwalałoby na stuprocentową skuteczność, dlatego niestety rakiety sięgają celów. No i jakich celów sięgają? No jeżeli popatrzymy na wydarzenia ostatnich tygodni, jest to dosyć przerażające, bo kilka dni temu kolejne ataki w Charkowie, w cywilnej, absolutnie cywilnej części miasta, w budynki mieszkalne. Bardzo silnie atakowane jest miasto Sumy. Ogólnie przez te ostatnie dwa miesiące obwód sumski po wejściu Ukraińców do Rosji no, stał się takim celem, może nie numer jeden, ale takim jednym z ważniejszych, jeśli chodzi o ataki rosyjskie, ale w tej chwili miasto Sumy. Wcześniej ostrzelany został ośrodek geriatryczny, później szpital, są zabici, są, są ranni. To, to są, to są rzeczy absolutnie barbarzyńskie. Widzimy kolejne ataki chociażby w Zaporożu, gdzie sytuacja w mieście też staje się już naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczna i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym te cele Rosjan to wielokrotnie, uwierzcie mi, to są cele wypadkowe. Oczywiście tłumaczyłam wielokrotnie, że zdarza się tak, tak jak kiedyś jeszcze na początku wojny. Ewidentnie wiemy, że Rosjanie celowali w budynek S B U, no ale trafili kawałek dalej i trafili w uniwersytet. No czy oni chcieli zaatakować uniwersytet? Nie jestem jednak mimo wszystko przekonana, ponieważ w sąsiedztwie był ten budynek um, S B U, w który nie udało im się trafić. I takich przykładów na pewno jest mnóstwo, jeżeli spojrzymy na, na rosyjskie ataki, no ale nie, nie jestem w stanie dyskutować jakby z nikim na temat tego, że uderzenie w szpital czy w ośrodek geriatryczny, jak to właśnie powiedziałam na temat Sum, to jest wojna, czy to jest akt terroryzmu. Dla mnie jest to akt terroryzmu, a Rosja jest po prostu państwem terrorystycznym. Po prostu zapiski. Czy będzie optymistycznie? Chciałabym bardzo. Liczę na to, że w tej części podcastu będę mogła wrócić do jakichś tutaj, no nazwijmy to Michałków czy żartów, bo chciałabym jakoś tak optymistycznie kończyć. Na razie tego optymizmu bardzo, bardzo mi brakuje. Bardzo chciałam podziękować mojemu zespołowi pracującemu dla zrzutka kropka p l Batalion Donbas, kolumna samochodów, które wszystkie trafiły właśnie na Donbas, w tym także do Batalionu Donbas. Jakoś bardzo mnie podniosła na duchu to, że udało się to zrealizować, to, że chłopaki dali radę, to, że zdecydowali się też pojechać w naprawdę bardzo, bardzo trudne miejsce obwodu donieckiego. Wielkie podziękowania także dla sponsorów, bo to przecież gigantyczne gigantyczne koszty. Dostarczyliśmy już sześćdziesiąt trzy samochody, aż mi się nie chce wierzyć, sześćdziesiąty czwarty i sześćdziesiąty piąty właśnie są w przygotowaniu. I niech to będzie ta optymistyczna część dzisiaj podcastu, a Wam wszystkim dziękuję za wsparcie mojego Patronite'a, dzięki któremu ten podcast i wiele innych materiałów na YouTubie, do którego śledzenia i subskrybowania zapraszam, może po prostu powstawać. A na koniec powiem Wam, żebyście dbali o zdrowie, bo ono jest jedno, a jak się sypnie, to niestety dzieją się rzeczy przeróżne, między innymi na przykład nie powstają kolejne odcinki podcastu. A tak zupełnie, zupełnie poważnie, jakby ja przekonałam się osobiście o tym, że w momencie, kiedy odpuści adrenalina, organizm staje się absolutnie bezradny i po prostu bezsilny. I to jest, to jest bardzo trudna sytuacja, ale e, trzymajcie kciuki, liczę, że u nas wszystko się poukłada. E, mam nadzieję, że w najbliższych odcinkach i zapisków z Niedonieckiego Kwadratu i wywiadach z Niedonieckiego Kwadratu e, będę mogła trochę, trochę więcej jeszcze e, powiedzieć Wam ciekawych rzeczy, chociaż ja bym chciała najbardziej na świecie, mm, żebyśmy usłyszeli w listopadzie, że jest jakiś plan pokojowy i to wykonalny. I to jest chyba w tej chwili jedno z moich największych marzeń. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia.